Wujek, mogę pooglądać bajki?
Yy, Rybko, idź się pobaw czy coś. Wujek ogląda rewelacyjny mecz.
Gol! Żartowałam. Wpadnij kiedyś do nas, to zobaczysz prawdziwe gole.
cztery i pół tysiąca goli na sezon. Pakiety z Canal Plus i kanałami H D z rabatem czterdzieści procent przez dziewięć miesięcy. Teraz z Polsatem. Cyfra Plus. Otwórz oczy.
Wyłącz.
Nie. <laughs>
Wyłącz.
Nie.
Wyłącz.
Nie.
Wyłącz.
Nie.
Wyłącz.
Nie.
Wyłącz.
Nie.
Wyłącz.
Nie.
Wyłącz.
Wyłącznie w Cyfrze Plus masz Canal Plus i H B O. Nowy pakiet z wyjątkową ofertą filmową w najlepszej cenie na rynku. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.
Mama daje zdrowe rzeczy,
bo bardzo kocham cię.
To naturalne.
Nie chcę sztucznych dodatków, aromatów czy barwników.
To naturalne.
Chcę jeść tylko pyszne rzeczy.
Piątuś dobry, pyszny jest. To naturalne.
Owocowy jogurt je. Dziecko na zdrowie je, je, je.
Piątuś. Pyszny jogurt dla dzieci. To z Piątnicy. To naturalne.